Witam. Mam problem z rozkręceniem NRG-S tanka i nie chcę się odkręcić, więc myślę, że najlepszym sposobem będzie trochę go ochronić, bo już kombinerkami raz go porysowałem, więc wezmę kawałek papieru toaletowego czy tam chusteczki i żeby się nie porysował, zrobię taką osłonę. Nie chcę go porysować, bo jest nowy, ma zaledwie kilka dni, więc postaram się go nie porysować w tym momencie. Zobaczymy, czy się uda. Albo szkło pęknie, bo jest tak się zasmażył. Chyba za mocno faktycznie go skręciłem ostatnio. No, dokręciłem, no się sam zasmażył. Nie chcę go porysować. Jest nowy, faktycznie nowy. Dobra, te jedne kombinerki. O kurde, zmieścić się nie chcą. O! Już był poślizg jeden. Dobra, tu trzyma. Ale nie mam drugich kombinerek, kurde. No dobra, spróbuję. O, poszło. Ale szczęście. A już go porysowałem wcześniej. No i teraz też. Przebiło się. No, widać. Zarysowania. Kurde. A wydawało się, że się nie porysuje nawet przez chusteczkę. No trudno. Ale jest rozkręcony.